Więc jak widzicie, hamuje bardzo fajnie, ABS-y działają bardzo fajnie, zwrotność jest niesamowita, motocykl idealny na miasto, w krótkie trasy między miastami. Kwota 13 tysięcy, uważam, że naprawdę nie powala. 380 zł przegląd zerowy, którego mogliście widzieć na początku. Ja polecam, bo naprawdę ta wersja nowsza RSL-a jest już naprawdę dopasowana, więc dzięki wielkie za uwagę. Udostępniajcie, subskrybujcie nasze treści i mam nadzieję, że przyjedziecie do nas i zakupicie taki motocykl. Wysyłamy w każde miejsce w Polsce do 450 zł transport, żebyście go z naszej ręki, z naszego serwisu, po naszych testach dostali już przez kierowcę pod dom. Ale zapraszam na miejsce, żeby skorzystać z tego szkolenia.